There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls.
Witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 10 najinteligentniejszych zwierząt na świecie. Miejsce 10. Gołębie. Ptaki te podczas eksperymentów naukowych wykazały się umiejętnością liczenia, szeregowania przedmiotów według wielkości, a nawet uczenia się pewnych reguł matematycznych. Miejsce 9. Wiewiórki. Wykazują się imponującym wachlarzem trików i strategii, które pomagają im przetrwać. Mają też bardzo dobrą pamięć. Miejsce 8. Kruki. Są to bardzo przebiegłe ptaki. Tworzą narzędzia z gałązek, piór, drucików i innych kawałków rozmaitego pochodzenia, które następnie służą im do wykradania pożywienia, nawet z bardzo trudno dostępnych miejsc. Miejsce 7. Szczury. To niewątpliwie zwierzęta, na których przeprowadza się najwięcej badań. Naukowcy udowodnili, że szczury zdolne są do metapoznania i potrafią oszacować swoją wiedzę. Umiejętność tę przypisywano wcześniej tylko człowiekowi i niektórym naczelnym. Miejsce 6. Ośmiornice. Zamieszkujące dna oceanów i mórz ośmiornice są uważane za najinteligentniejsze bezkręgowce. Podczas badań naukowych udowodniono, że zwierzęta te posiadają krótko- i długoterminową pamięć. Wykazują się niebywałą umiejętnością planowania, nauki poprzez obserwację i zdolnością rozwiązywania problemów. Miejsce 5. Świnie. Naukowcy uważają, że świnie wykazują się poziomem inteligencji równym poziomowi trzyletniego dziecka. Dowiodły tego badania przeprowadzone w latach 90., w których świnie nauczyły się poruszać kursorem po ekranie, a następnie używać go do odróżniania pomiędzy kształtami, które wcześniej poznały, a tymi, które widziały po raz pierwszy. Miejsce 4. Psy. Badania naukowe wykazały, że psy są w stanie odnaleźć jedzenie, otrzymując jedynie niewerbalne wskazówki. Jest to typ rozumowania, który według naukowców odpowiada ludzkiej umiejętności rozumienia punktu widzenia drugiej osoby. Ponadto psy potrafią rozpoznawać ludzkie i zwierzęce twarze. Zdolne są do wyczuwania różnych nastrojów człowieka, a przez częste powtarzanie są nawet w stanie nauczyć się rozpoznawać aż 160 różnych słów. Miejsce trzecie. Słonie. Oprócz tego, że oczyszczają swój pokarm przed jedzeniem, są również zdolne do używania narzędzi w wielu celach. Wykazują się także niezwykłą opiekuńczością i umiejętnością współczucia, nie tylko w stosunku do przedstawicieli swojego gatunku. Gdy umiera członek stada, pozostałe słonie dotykają go trąbami i przez długi czas wydają lamentacyjne dźwięki, odstępując od ciała tylko w poszukiwaniu pożywienia.
Miejsce drugie. Delfiny. Uważane są za najinteligentniejsze zwierzęta wodne. Delfiny mają znacznie większą od człowieka korę mózgową, odpowiadającą za komunikowanie się. Delfiny posługują się najbardziej zaawansowanym systemem komunikacji w świecie zwierząt. Te intrygujące zwierzęta zdolne są też do przetwarzania abstrakcyjnych informacji, rozwiązywania problemów i do okazywania empatii. Najnowsze badania wykazały, że delfiny podczas polowania posługują się także skomplikowanymi formułami matematycznymi, które pozwalają im lepiej namierzyć i w efekcie schwytać swoje ofiary. Miejsce pierwsze. Szympansy. Intelektualne zdolności szympansów, których materiał genowy jest w 98,5% zgodny z ludzkim, fascynują naukowców od lat. Zwierzęta te potrafią tworzyć i używać narzędzi, rozwiązywać problemy, komunikować się językiem ciała i wyrażać emocje w sposób, jaki robi to człowiek. Na przykład śmieją się podczas zabawy i płaczą, gdy są smutne. Jedną z najbardziej imponujących umiejętności jest przypisywanie symboli obiektom, a następnie używanie tych symboli w sekwencjach do wyrażania złożonych idei. W testach pamięci krótkotrwałej szympansy okazały się lepsze od ludzi, szybciej zapamiętując i odtwarzając ciągi cyfr. To już wszystkie ciekawostki w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że dotrwałeś do końca, a jeśli podobał Ci się ten film, zostaw kciuka w górę oraz subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Cześć!
For the sake of finding truth, was following rules.